Żoneczko moja najśliczniejsza, największa duszy i serca mego pociecho, tak mi się twoja śliczność, moja złota panno, wbiła w głowę, że zawrzeć oczu całej nie mogłem nocy. Dziś ani o jedzeniu, ani o spaniu pomyśleć niepodobna. Owo widzę, że mnie tak wdzięczne twe oczarowały oczy, że bez nich i momentu będzie wytrwać niepodobna. Owo zgoła serca mego królewno, chciej tego być pewna, że wprzód wspak się odmieni przyrodzenie, niżeli najmniejszą odmianę śliczna Astrea w swym uzna Celadonie. Obłapiam tedy i całuję śliczne rączki i nóżki mej duszy. O gębusi już nie wspominam, ani myślę, bo by i minuty w obozie wytrwać niepodobna.
Jana trzeciego Sobieskiego i jego żonę łączyła niewątpliwa miłość. Miłość, której dowody znajdujemy w listach. Miłość, która wpisana była w wielką politykę. Bowiem Marysieńka, dziecięciem będąc w wieku pięciu, a może jedenastu lat, opuszcza Francję właściwie na zawsze. Znajduje się w Polsce w otoczeniu królowej, żony Władysława czwartego, a później zresztą również Jana Kazimierza, Marii Ludwiki Gonzagi. Jako najmłodsza i podobno najpiękniejsza z otoczenia Ludwiki Marii zostaje wydana za Jana Sobiepana Zamoyskiego. Postać nietuzinkową. Wnuk wielkiego kanclerza Jana Zamoyskiego, dziedzic Zamościa, człowiek, który jako jeden z niewielu w Polsce magnatów nie otworzył w czasie potopu bram Zamościa przed Szwedami, ale prywatnie postać niezbyt ciekawa. Pijak, birbant, kobieciarz. Nie był to z pewnością wymarzony kawaler Marysieńki. Ten wymarzony kawaler Marysieńki to był ktoś zupełnie inny. Ten wymarzony kawaler Marysieńki to był ten, który wraz z nią czytał miłosne romanse, korespondował, a w listach posługiwał się pseudonimami dla siebie, dla niej, dla męża, czyli dla Sobiepana. Ten ostatni pseudonim zresztą niezbyt pochlebny. I to był ten właściwy człowiek. Maria Ludwika też rozumiała, że zmieniły się realia polityczne, że najlepiej byłoby, aby ów kapitał, czyli Marysieńka, porzuciła w jakiś sposób Jana Sobiepana i została zainwestowana, czyli wydana za Jana Sobieskiego. Tak się szczęśliwie złożyło, że Jan Sobiepan zmarł. Obyło się bez rozwodów, obyło się bez prawników.
Ślub Jana Sobieskiego i Marysieńki odbył się trzy tygodnie po śmierci. Jak to skomentował złośliwie Bogusław Radziwiłł, ale to w ogóle był człowiek złośliwy. Poszli do pościeli, nie czekając, aż skończy się okres żałoby. Poszli niewątpliwie z miłości. Z miłości wpisanej w politykę.
Kod językowy, jakim posługiwali się w listach Jan Sobieski i Marysieńka, wywodzi się z francuskiego romansu pasterskiego Astrea. Opowiada on o losach kochanków Astrei i Celadona, z którymi utożsamiali się Jan i Maria Kazimiera. Ich narastająca namiętność wyrażała się w miłosnej grze słów i aluzji. Marysieńka była przez Sobieskiego nazywana Astreą, bukietem, jutrzenką, różą, a jej mąż, Jan Sobiepan Zamojski, przed którym ukrywali swoje uczucie, makrelą i fujarą. Relacje są zgodne co do tego, że Marysieńka była niezwykle piękna i pociągająca. Wystarczy spojrzeć na jej wizerunki w wilanowskim pałacu, jako jutrzenki w gabinecie zwierciadlanym, czy matki rodu w portrecie Siemiginowskiego. Zawsze nienagannie ubrana według francuskiej mody, ze starannie upiętymi włosami i sznurem ukochanych pereł. Walory fizyczne szły w parze z wyrazistym charakterem. Mówiono o niej, że jest najpiękniejszej w świecie postawy i wielkiej wyniosłości. Pewnego razu zaproponowała przechadzkę w deszczu posłowi angielskiemu. Gdy ten ośmielił się zauważyć, że moknie jej suknia, odpowiedziała, że to jemu niewątpliwie chodzi o własną perukę. Kiedy los sprawił, że na jej głowę włożono koronę, potrafiła podołać wyzwaniu. Nie powtarzała schematu powściągliwych królewien Habsburżanek, ale korzystała z doświadczeń swej poprzedniczki Ludwiki Marii, polityka w spódnicy. Wspierała królewskiego małżonka, prowadziła obfitą korespondencję, starała się pozyskiwać sojuszników dworu. W listach pisanych w czasie odsieczy wiedeńskiej czytamy, że król traktował ją jako równorzędnego partnera w sprawowaniu rządów. A Marysieńka prowadziła sprawy avec une grande ochota. Przez cały okres ich małżeństwa była dla Sobieskiego powiernicą, a przede wszystkim kochającą żoną. Po jego śmierci Marysieńka pisała do królewskiego sekretarza Stanisława Antoniego Szczuki. Los uczynił mnie nieszczęśliwą, zabierając mi go. Nie ma już bez niego żadnej dla mnie przyjemności w życiu. Wszak szczęście moje polegało bardziej na radowaniu się jego osobą, aniżeli jego koroną.
W tysiąc osiemset ósmym roku minister Księstwa Warszawskiego Stanisław Kostka-Potocki przybywa do Paryża. Załatwia sprawy polityczne, ale jak to było w jego zwyczaju, ma trochę czasu, aby obejść co ważniejszych marszandów, zobaczyć, co można byłoby kupić artystycznego do jego kolekcji, do jego muzeum.
Znajduje rzecz właściwie niespodziewaną. Znajduje toaletkę, którą kupuje za niemałą sumę trzystu ludwików. Ekspens na rzecz żony mojej, jak zapisuje. Żony, która w znacznej mierze zresztą te zakupy finansowała ze swego odziedziczonego majątku. Kupuje ten mebel za dużą sumę pieniędzy, dlatego że jest on związany z Wilanowem. To lustro prawdopodobnie widziało w rzeczywistości to, co my dzisiaj jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie stwierdzić na podstawie portretów. Ową urodę, która uwiodła niejednego magnata polskiego, no i jednego magnata, który został królem.
Lustro i cztery szkatułki z toaletki Marysieńki dekorowane są scenami z życia bogini miłości Wenus. Widzimy, jak przygotowuje się na spotkanie z umiłowanym Adonisem. Jeden z amorków podtrzymuje jej lustro, a drugi wiąże sandał. Inne wypuszczają miłosne strzały w stronę kochanków. Piękno tych scen i artystyczny kunszt podkreślają cenne materiały: palisander, szylkret, masa perłowa, srebro.
Pałac Wilanowski jest pomnikiem miłości pary królewskiej Marii Kazimiery i Jana trzeciego. W żadnym z miejsc tak wiele nie zachowało się pamiątek po jakiejkolwiek królowej Polski. Pałac był skomponowany jako harmonijne założenie przestrzenne, ale także uosabiające cechy pary królewskiej. Strona południowa małżonka, strona północna królowej. Strona południowa solarna, strona północna bardziej lunarna. Dwa czynniki, męski i żeński, pozostają w równowadze. I tak jest skomponowany bardzo ładnie pod względem architektonicznym, artystycznym, ideowym cały Pałac Wilanowski.